Siema, ja nazywam się Kuponix i tym filmem e, rozpoczynam serię odcinków o Erron Blacku. E, przedstawię jego plusy, minusy, jego najlepsze warianty, co warto robić, czego warto nie robić, czego nie warto robić. E, od razu zaznaczę, że te nagrywki będą robione bez żadnych jakichś tam cięć, pierdół, robię to po prostu na konsoli. E, mam nadzieję, że w jakiś sposób e, pomoże wam to grać na Erron Blacka, może spróbujecie sami grać Erron Blackiem. Eee, Na wstępie powinienem w sumie się przedstawić. Ja nazywam się, tak jak wcześniej wspomniałem, Kuponix. Eee, Jestem graczem competitive na polskiej scenie N R S. Eee, Zagrałem kilka money meczy, głównie grając Erron Blackiem. Eee, Moją drugą postacią jest Joker. Może jak przyjmie się seria o Erron Blacku, nagram coś o Jokerze. Ale skupmy się teraz na Erron Blacku. W tym pierwszym odcinku, tak jak wcześniej wspominałem, przedstawię jego podstawowe ruchy, bez żadnych tam jakichś wariancji, innych pierdół. No więc wybierzemy sobie Erron Blacka i przejdziemy do laba. Zaczniemy od movementu. Movement Erron Blacka moim zdaniem nie jest jakiś najlepszy. Jest wiele postaci, które ma lepszy movement od Erron Blacka, między innymi Fujin, Joker, Liu Kang. Więc tak jak widać, backdash, forward dash. No mówię, bywało, są lepsze movementy, ale powiedzmy, że ten daje radę. Eee, przejdziemy sobie teraz do ataków podstawowych Erron Blacka. Eee, w sumie opiszę wszystkie. Myślałem, żeby wybrać tylko te najlepsze, ale myślę, że skoro to jest seria i po, e, mam pokazać wszystko, to, to w sumie pokażę wszystko. Zaczniemy od samej jedynki. E, S jeden, jak widać, osiem klatek startupu. Jest dość niezłym anti-airem. Można z, e, jak trafisz, zresztą w sumie pokażę. Powiem tak, ja bardzo rzadko używam tego. Szczerze wolę D dwa, ale jak gdzieś tam ktoś poćwiczy dłużej, to może wykręcić takie obrażenia.
No i co? Jest to... Uważam, że to jest dość niezły stagger. Tym bardziej, że Erron Black w swoim w kombosowych atakach właśnie ma jeden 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 i jeden jeden, czyli jakby mamy trzy opcje w tej sytuacji. Czyli możemy zrobić jeden, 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 jeden. Więc uważam, że jest to bardzo dobry stagger. E, pierwsze uderzenie jest highem, e, a drugie i trzecie, drugie i trzecie uderzenie jest midem. Więc tutaj jeśli chodzi o cały, mm, całe powiedzmy combo, to jest to całkiem dobra rzecz. E, przejdziemy teraz dalej. D jeden, sześcioframe'owy. Jedno z lepszych D jeden w Mortal Kombat. No i co tu dużo mówić. W następnych odcinkach pokażę, co można robić właśnie z D jeden przy wariancji z Acid Pour czy, czy z Command Grabem. No i co, to i tyle. Teraz B jeden. trzynaście klatek startupu. Ten ruch jest minus dwa na bloku, co pozwala nam także staggerować tym ruchem. Dobrze. Ale będąc szczery, ja grając Erron Blackiem bardzo rzadko go używam i też oglądając e, pro graczy, e, którzy właśnie operują Erron Blackiem, w ogóle nie używają tego. Nie wiem dlaczego. W ogóle ten ruch jakoś nie ma potencjału moim zdaniem. Albo został po prostu niewykorzystany przez e, N R S. Przejdziemy sobie teraz do dwójki. E, B dwa. Najlepszy mid Erron Blacka. jedenaście klatek startupu. No co tu dużo mówić, no ten ruch jest zajebisty moim zdaniem. Jest, jest świetny, tym bardziej, że e, mamy coś takiego jak B dwa dwa dwa, czyli trzy uderzenia. E, po każdym z tych uderzeń możemy zrobić właśnie e, specjal, możemy skancelować, ale to w sumie opiszę później. D dwa, dziesięć klatek, e, co więcej. No D dwa jest dobrym ruchem moim zdaniem. Ja uważam, że to jest najlepszy anty-air, nie wiem dlaczego. Nie wiem. Tak po prostu. Uważam, że jest najlepszym anty-airem. Okej. Eee, no i co? No i mamy F dwa. Eee, uważam, że ten ruch jest bardzo underrated. Eee, co daje dość niezłe obrażenia, pięćdziesiąt. Ma dość długi zasięg. Jest to drugi zasięg, jeśli chodzi o uderzenia Erron Blacka po, po F trzy. Eee, dużo Erron Blacków właśnie grając, e, operując Erron Blackiem, e, po F dwa e, robi najczęściej slide. Coś, jest, jest coś takiego robione, ewentualnie acid pour. E, pokażę, jak to na bloku w sumie wygląda. Mm-hmm.
Mhm. O. Dość mały pushback. Nie wygląda to moim zdaniem źle. No i co, jeśli chodzi to F dwa, to chyba tyle. Przejdziemy sobie teraz do trójki. Yy. Mamy D trzy, siedem frame'ów. Podobnie jak D jeden tick throwuje, co później pokażę w następnych odcinkach. No i uważam, że jest dobrym staggerem. D trzy, D trzy, D trzy, D trzy. No i co? No i to chyba tyle, nie? Dobra, przejdziemy sobie teraz do samej trójki. Uważam, że ten ruch jest bezużyteczny u Erron Blacka. Rzadko go używam, a wręcz w ogóle, chyba że przypadkiem, ro-, robiąc scatshota. E, jeżeli zobaczycie Erron Blacka na full screenie, e, w momencie, w którym robi coś takiego, to jest to input error, bo chcę zrobić najczęściej scatshota. E, no i co? No i chyba tyle, nie? Zdarzyło mi się, e, kilka razy anty-airować tym ruchem. Nie wiem, jak to się stało. Robiłem to nieświadomie, od razu mówię. No i co? No i tyle. E, dalej. F trzy. Jest to najdłuższy, najdłuższy mid Erron Blacka. trzynaście klatek startupu. No i co? Eee, możemy zrobić coś takiego. F trzy dwa, mm, F trzy slide, co jest bardzo karalne. Ten ruch tick throwuje z command grabem i z acid purem, co później właśnie pokażę w kolejnej części tego opisu postaci. No i co? No i tyle. Dobra, przejdziemy sobie teraz do czwórki. Mamy samą czwórkę. To jest, jest to bardzo dobry anti-air. Yy, pokażę go zaraz. Tak jak widzicie, mamy wtedy dużo miejsca grając Erron Blackiem. Rzucamy, rzucamy Reptile'a i co? No i, no i mamy przeciwnika oddalonego od nas. Okej. Eee, tu, tu. D cztery. Ulubio-, <laughs> ulubiony ruch Erron Blacków wszystkich. Eee, ma bardzo dobry zasięg. osiem klatek startupu. No i co? Uważam, że to jest jeden z lepszych ruchów Erron Blacka. Eee, co tu mogę dodać? Bardzo dużo ludzi e, spamuje D, D cztery. I... No i co? No i chyba tyle, nie? No i teraz przejdziemy do F cztery.
E, też bardzo znienawidzony ruch przez graczy online, bo jest bardzo podobny do slide'a. Jeżeli trafimy nim dwa razy pod rząd, to dosta- mamy Crushing Blowa dwadzieścia osiem procent. Eee, no i co? Ma bardzo dłu-, długi zasięg. Eee, no i co? No i tyle. A, dodam jeszcze, właśnie zapomniałbym o najważniejszym. Eee, możemy go wzmocnić. Pokażę jak. Eee, jeżeli go wzmocnimy, to mamy takie dwa, dwa uderzenia, jedno uderzenie dwoma, e, z e, rewolwerów, ale można ten ruch bardzo łatwo skontrować, przeskakując. Może nagram to od razu, żebyście zobaczyli. I mamy karę. Jeśli chodzi o ataki podstawowe, to wydaje mi się, że wszystko zostało tutaj opisane. Przejdziemy teraz właśnie do kombosowych ataków. Eee, może wrzucę je wszystkie, żeby nie przechodzić tak obojętnie. Ok. Mamy jeden jeden. Tak jak wcześniej mówiłem, jest to bardzo dobry stagger, a w połączeniu właśnie z wariantami e, sprawia, że Erron Black jest bardzo niebezpieczny. E, po tym, po tych trzech uderzeniach właśnie między innymi Erron Black może zrobić Acid Pour, może zrobić Command Grab, ale to tak jak mówię, później to pokażę. E, po jeden jeden można robić slide, po jeden jeden można wiatrówkę wyciągnąć. Po jeden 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 to tak średnio. Po jeden jeden jeden, jeżeli nie mamy command graba, to ja sugeruję rzucać po prostu reptile'a, nie? Uważam, że to jest bardzo, bardzo dobra rzecz. jeden jeden jeden, ewentualnie wiatrówkę. I wtedy, wtedy wywieramy presję, że przeciwnik musi blokować, bo dostanie strzał z wiatróweczki. jeden jeden cztery. Jest to, jest to ruch e, dość rzadko używany przez Erron Blacków, a to dlatego, że ma e, Flawless Block Grab na trzecim uderzeniu. Zaraz go może pokażę. Hmm, hmm, hmm. No. I możemy zadać obrażenia. Raz, dwa. Jest, jest plus trzy na bloku. Jeżeli przeciwnik <clears throat> jeżeli przeciwnik nie spodzie-, e, jakby nie spodziewa się tego, że użyjecie tego i będzie blokował, to dużo ludzi grając z Erron Blackiem po prostu maszuje B dwa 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 i na Kombat Lidze często zdarzało mi się tak, że na przykład miałem taką sytuację, że przeciwnik e, o, wy, wyblokował i chciał po prostu od razu wejść A ja wtedy od razu B dwa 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 i na przykład tam, no robiłem całe combo, nie? Chyba że przeciwnik właśnie spodziewa się, po prostu nie, nie uda mu się zrobić flawless blocka yy, i spodziewa się B dwa dwa dwa, to często backdashuje, to w tej sytuacji możecie zrobić grab, nie? Podbiegacie do oponenta i robicie mu grab i macie zapewnione trzynaście procent obrażeń. Ok, przejdziemy do dwa jeden. Bardzo dobry stagger. Wstęp do dwa jeden dwa jeden dwa. Po nim można rzucać między innymi Reptile'a, no ogólnie wszystkie specjale. No i co? To chyba tyle, nie? Teraz przejdziemy do, uważam, najtrudniejszego, mm, naj, najtrudniejszego ataka, ataku kombosowego Erron Blacka, którym jest dwa jeden dwa jeden dwa. E, bardzo dużo ludzi, e, mówiąc kolokwialnie, po prostu rezygnuje z gry Erron Blackiem, bo nie potrafi zrobić tego ruchu. Miałem takie sytuacje, że kiedyś koleś powiedział mi, że nie będzie grał Erron Blackiem, bo właśnie nie potrafi tego zrobić. Sam miałem z tym problem, nie ukrywam, ale wykminiłem, jak, jak robić dwa jeden dwa jeden. Są w sumie dwa sposoby. Albo robimy normalnie, tak jak, tak jak tutaj pokazuję, widać zresztą ee, po lewej stronie. Ewentualnie możemy zrobić jeszcze to w inny sposób. Robimy dwa, jeden, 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 dwa. Pokażę wam. Oj. O, teraz pokazało, że zrobiłem dwa, jeden, jeden, dwa, jeden, ale to jest jako, te dwa ostatnie są jako jeden, dwa, nie? Chwileczkę. O, tak jak wcześniej. O, jest. dwa, jeden, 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 dwa, widzicie? Znaczy to jest dwa, jeden akurat, ale w sensie zamysł jest taki, żeby zrobić najpierw dwa, jeden, jeden i wcisnąć jednocześnie jeden, dwa, nie? I wtedy Erron Black e, zrobi cały, cały jakby string, nie? E, najczęstszym, e, naj, najczęściej popełnianym błędem e, ludzi, którzy właśnie rozpoczynają grę Erron Blackiem, to jest to, że wciskają e, dwa, jeden, dwa, jeden. dwa, jeden, dwa, jeden. Oj, już nie mogę tego wcisnąć. O, wciskają dwa, jeden, dwa, jeden i Erron Black tylko robi właśnie dwa uderzenia, a nie cztery. Dlatego trzeba to po prostu, to jest just lab, to nie ma innej opcji, tu trzeba po prostu labować. No i po tym, po tym całym dwa, jeden, dwa, jeden można robić między innymi właśnie specjale. Zaraz wam pokażę. O, można zrobić właśnie po samym dwa jeden. Wiatrówkę można wyciągnąć, można zrobić cancel. Jest wiele opcji. Ten ruch ma crushing blow w sytuacji, w której właśnie zrobimy kontrę, albo ewentualnie przeciwnik zrobi roll do przodu, to też przy odpowiednim timingu możemy złapać crushing blow. Przejdziemy sobie teraz do B dwa do dwa. To jest też bardzo ulubiony ruch Erron Blacków. Pierwsze uderzenie jest midem, dwa, dwa ostatnie są overheadem. Po każdym z tych uderzeń możemy zrobić specjal. Zobaczcie.
Raz, dwa, po dwóch. Raz, dwa, trzy. Najczęściej, najczęściej popełniane błędy przez ludzi właśnie grając Erron Blackiem jest to, że po B dwa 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 nie robią żadnego specjala. Jesteśmy minus piętnaście na bloku i no po prostu jesteśmy, jesteśmy do ukarania, tak? No i co? Jeśli chodzi o B dwa dwa, to chyba tyle. Przejdziemy sobie teraz do też ruchu, który jest bardzo rzadko używany przez Erron Blacków, czyli B dwa U cztery. Eee, uważam, że ten ruch jest e, warty do użycia tylko w sytuacji, w której mamy e, w wariancie wybrany cancel, bo z cancela możemy zrobić combo. No i co? No i chyba tyle, jeśli chodzi właśnie o ten ruch. I ostatnie mamy F trzy dwa. F trzy jako sam ruch jest bardzo dobry staggerem. Po F trzy dwa mamy flawless, glob, flawless gap przy... Mamy gap na flawless blocka przy drugim uderzeniu. Także używając tego ruchu musimy uważać. Eee... Może wyłączę na chwilę blok. Po nim mamy zapewnione osiemnaście procent obrażeń, bo najczęściej się robi po nim slajda. Ewentualnie możemy rzucić Acid Pour, e, Acid Pour, e, Reptile'a. E, no i co? No i chyba tyle, nie? Dobra, przejdziemy sobie teraz do ruchów specjalnych, które nie są, e, które jakby każdy wariant Erron Blacka będzie, będzie miał, nie? E, mamy Reptile'a, slide i wiatrówkę tą podstawową. Muszę wyłączyć. Ok. Mamy Reptile'a. Uwierzcie mi, ten ruch jest broken. Uwielbiam go. Po prostu e, ilość presji, jaką możemy wywierać e, właśnie tym Reptilem, jest, no, jest naprawdę mul, multi, multyriard po prostu. Nie wiem, jak, <laughs> jaka jest to liczba, ale, ale jest mnóstwo po prostu, nie? Naprawdę, uwierzcie mi, ludzie po prostu panikują, jak pod tym stoją, nie? Nie wiedzą, co zrobić, naprawdę skaczą. Yy, no, robią takie rzeczy niestworzone, że to jest po prostu przegięcie, nie? A jeszcze przejdziemy jeszcze do cornera, to zaraz wam pokażę. Eee, zrobimy tak, tu. Dajcie mi sekundę. Z prawej.
Robimy coś takiego, gościu się wywraca, albo zrobimy inaczej. O! I teraz naprawdę, uwierzcie mi, że ludzie są osrani po prostu, nie wiedzą, co robić, nie? Eee, no mówię, rzuca, grając Erron Blackiem trzeba cały czas tym rzucać, naprawdę, jak najwięcej. To jest jeden z błędów właśnie osób, które rozpoczynają Erron Blackiem, że w ogóle nie rzucają tego. Nie, respe-, e, nie respektują tego, tego ruchu i naprawdę on jest bardzo dobry. W, w kornerze jest po prostu moim zdaniem S tierem, jeśli chodzi o ruchy specjalne. No i co? No i chyba tyle, nie? Mówię, nieraz zdarzyło mi się wygrać tym ruchem, e, na przykład będąc w sytuacji, gdzie przeciwnik ma na przykład pięćdziesiąt życia, e, robiłem na przykład, nie wiem, zaraz wam pokażę przy bloku. Powtórka, nie. Raz, oj, oj, oj. Wszystkie. Blokujesz po prostu i ewentualnie coś takiego, nie? Ewentualnie nawet coś takiego, cokolwiek. Cokolwiek zrobić, no tu flawless block akurat, a w sumie nie pokazałem tego flawless blocku, to za chwilę może go pokażę. Na F trzy dwa. Sorry, dobra. Pokażę jeszcze ten gap na flawless block i wydaje mi się, że to już będzie po pierwszym odcinku. E, W kolejnych częściach będę opisywał, zrobię tak, trzy odcinki o trzech, trzech najbardziej użytecznych wariantach moim zdaniem. Em, Czwartym odcinkiem, e, piątym, przepraszam, piątym odcinkiem będzie taką poga-, pogawędką, e, powiem coś o matchupach, e, no i w sumie to chyba tyle, nie? No, dobra, jeszcze zrobimy tak, tu jest. E, I teraz nagraj. Oj. Mhm, mhm. O, patrz, nie, teraz nie zrobię? No tak jak widzicie, jest ten flawless block. No i co? No i tyle. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek podobał. Dajcie suba, dzwoneczek, wszystko, co się tylko da. No i co? No i tyle. Dzięki bardzo i do usłyszenia.